Nie no, bez jaj. Okej, kochani, teraz na poważnie. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę wam ciepła, dużo prezentów, świetnie czasu. Czasu święt jest... Kurwa. Okej, kochani, teraz na poważnie. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia pragnę życzyć wam wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia, pomyślności, e, pff, fajnych prezentów, świetnie, czasu świetnie spędzonego, czasu świetnie spędzonego z rodziną i czego sobie jeszcze pragniecie. No i nie może być świąt bez prezentów, dlatego ja też mam dla was prezent. E, mam do rozdania pięć dot dwójeczek. Yy, no i co będzie potrzebne, żeby taką dotę dostać? W komentarzach pod filmem napiszcie najlepsze życzenia, jakie potraficie złożyć. Jakieś fajne, nie wiem, może być wierszyk, może być rymowanka, przepraszam za te dźwięki, ale... Może być wierszyk, rymowanka, yy, życzenia w postaci piosenki. Możecie dawać mi odpowiedzi wideo, jeżeli, jeżeli też yy, na przykład yy, macie taki pomysł. No i To chyba wszystko, nie? Tak jak mówiłem, pięć dot. Yy, po prostu tam zwycięzca, zwycięzcy, bo wylosuję pięć osób. Znaczy wylosuję, to nie będzie jakieś tam mm, losowe wybieranie, tylko po prostu wygrają najlepsze życzenia, które mi się najbardziej spodobają. Mm. Osoby te, napiszę do tych osób po prostu yy, P W. Mm. One odpiszą mi w nim swój nick ze Steama i po prostu wyślę wam takie doty. Wystarczy, będzie po prostu trzeba je aktywować i to wszystko. Tak więc myślę, że sam, sam film się podobał, sam skomponowałem ten Jingle Bells. Mm, no i co? Teraz rzucę parę scenek albo dwie kolejne wersje e, Jingle Bellsa, którego nagrałem. Jeden jest takim cholernie cienkim głosikiem, który
Potrafię robić sam, bez problemu.
mogę mówić tak?
Mogę mówić tak, tak, tak.
Tak? Nie, no rozumiecie. No i z takim porządnym darciem mordy. <laughs> Wiecie co, po prostu nie wiem, czy to wrzucać, ale <laughs> no dobra, wrzucę to. Tak więc trzymajcie się na razie, widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale, a tymczasem jeszcze raz życzę wam wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Trzymajcie się, cześć! Hej kochani, jako że w czasie kiedy nagrałem specjala świątecznego dobyło mi również stu widzów, e, także ten specjal będzie i na stu widzów, i na święta, gdyż po prostu nie mam póki co funduszy em, na prezenty z okazji stu widzów dla was. Dlatego macie do wygrania pięć razy Dotę i pięć razy Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, co już było mówione tam wcześniej, ale dopowiem to jeszcze raz, żeby nie było jakichś niedomówień. Mamy dziesięć nagród, także myślę, że przy takiej ilości komentarzy pod moimi filmami na pewno komuś uda się wygrać i będzie to na pewno, myślę, że zdecydowana większość osób, które będą komentować. Także trzymajcie się na razie, widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!